Got away.
Siemanko ziomale, dzisiaj kolejny odcinek Deadpoola.
Give me some credit. Oh, I see. We let him get away, didn't we? Duh. Fun is in the chase.
Now you're talking. Let's get 'em.
Tak, znowu jesteśmy w tych kanałach.
Nah.
What the? Teleporta robimy, wow, znowu.
Oh, I love old eight-bit games. Yeah, we do too.
Oj.
This game isn't old.
Or eight-bit moron.
Hey, look at the boner over here. You said boner.
What? A boner to jest pindol taki stojący.
And cut. Moving on. Full momentum. Make me do something really cool.
O, coś jest. Interakcja.
What the fuck?
Uwolniłem właśnie złotego świata. Hmm. Wracamy do tego pomieszczenia.
Love the color palette in here.
Mamy klucz.
Hot, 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 hot.
Czekaj, czekaj.
Ooh, nasty slide. Should have used the five iron.
Nie mogę strzelać.
That's right. Use the quads.
Wow.
Boop, pop.
Hello?
Mm.
Peter! Hey, I was just running around my game, and all of a sudden I noticed that, uh, some shit was fucked up. What's up with that?
I warned you about the budget, Deadpool. You literally blew all the money.
Wait, budget?
<laughs> No tak, był
What the hell, man?
Yes. Do you realize that all games have budgets?
budżet na grę i ca cały hajs poszedł na wybuchy.
Peter, sweetheart, Bubala, let me remind you that my website got fifteen million hits the weekend we announced.
No i teraz nie ma kasy i trzeba było taką grę zrobić.
One million one? One million two?
<laughs> No tak, sam sobie klikał wyświetlenia.
Cough it up.
No tak.
Arclight?
Go! I'll hold him off!
Co to jest?
Wait, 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 what? Who? D-list villains!
Keep him off our backs while we escape.
What do these guys want with Mister Moneybags anyhow? Whatever, they've got our mark. No mark, no money.
Ojej.
Jak to się kucało? Jak to się cokolwiek robiło, zapomniałem.
That's why I use shampoo and conditioner.
Trzeba uciekać.
Hate cool down.
Może tabulatorem, nie, nie pamiętam, za cholerę nie pamiętam, co, jak to się coś, coś robiło. Odzwyczaiłem się od klawiatury, bo nie grałem troszkę. Nie było mnie przy komputerze troszkę czasu, więc... Tam ktoś jest? Nie. What the... Boom! Kaboom! Patrzcie, patrzcie, znowu ryj. Prawie widać cały. Pizza Cabanossi.
Great, you got that thing I sent you. The bullet thing.
Ups. No tak. Sam Deadpool przypomina nam o tych... O nabojach. Tu mamy jakieś.
Now these should come in handy.
No.
Like a boss.
Like a boss mówisz. Buy me, buy me, buy me. Mamy tylko siedemdziesiąt osiem kafla. Wszystko za drogie. Ja nie chcę tych. Nie chcę tego, nie chcę tego. Karabin to bym może sobie i kupił, ale... Weźmiemy może jakieś ulepszenie do, do pistolsów. Na pewno to. Będziemy dostawać hajsu. O, oh, fire. Rate of fire. piętnaście do damage'a. Mm, nowe momentum. Co to jest? Dwa bullet dodatkowe. cztery, sześć i osiem. Myślę, że rate of fire sobie zainwestujemy. Nie ma kasy na to. To to. No i piętnaście procent damage'u. Tyle, tyle, nie. Momentum na razie nie. Coś z mieczami. Nowe combo. Kombosów nie zapamiętam, więc może to. Dobra, nic nie możemy kupić. O, jesteśmy prawie że nowiutcy.
I aim because I care. Useless.
Pyk, pyk. O, mamy ammunition, baby. Dużo troszkę tych guzików jest, za daleko one są od siebie, więc jest troszeczkę mnie to
What do you think?
niewygodnie, ale sharp, sharp, pewnie, że sharp. Max combo czterdzieści razy. Nie wiem, czy z tą walkę trochę Devil May Cry nie przypomina. Tam było, że chyba lewy to miecz, prawy to karabiny. Znaczy te pistolety. Ebony i Ivory. Ale... Oj tam. Bum.
You want mustard with that?
<laughs> Chcesz musztardy do tego? U nas by były frytki. Ojej, ile tego ich jest tu. Shift i spacja. Te-ne-ne-ne-ne. Jeszcze jedna spacja, nie. Tam było... Dobra, to chyba były te mocniejsze ataki. Zapomniałem, ja już nie pamiętam nic. Nie było mnie trochę i...
The cutting edge of awesome!
Naprawdę nie pamiętam, jak się chowało ze ścianami. O ile się w ogóle chowało. Kucać się da? Nie, chyba nie było nawet pokazane, jak się kłóca. To jest to. No tak, po co, po co takiemu kolesiowi kucanie? To jest to.
You just don't know when to quit.
Ammunition! A, save'nęła się gierka. Zaraz nam coś pewnie wybuchnie. A, nie mam takiej amunicji.
He won't stop. You're a marauder.
Spadaj! Chciałem tu skakać, mówisz?
Handle
What the?
Look at me when I'm talking to you.
To będzie mnie zabijać.
These guys sure can take a pounding.
Klawiszologia jest trochę do dupy, ale ja wiem, że można to pozmieniać. Może na F se teleporta wezmę.
If at first you don't succeed, try left field.
Naprawdę wygodniej by było. Zmienię, jeżeli jest taka opcja. Audio controls. Invert controls. Nie to, nie to. Camera controls, keyboard, mouse layout. A, mogę na drugi guzik wziąć. A nie, F już jest focus jakiś. Mm, to lipa. Na R jest pewnie reload. Fine aim. Nie, tego fine aimu nie pod... Nie, bo to będzie czy B, czy X, to będzie jeden pies. Z, fire. Nie, to podkonsolowe chyba przyciski. Bardziej było zrobione. Jump, B, F, to jest ten focus. Change handedness. Ok, nie wiem, co to jest jeszcze handedness, ale się dowiemy. U. Jest to use albo reload. A E jest użyte? Jest E użyte? Jest. No tak, jest, przecież walczymy tym. R, R, R. R jest użyte. Ja bym wolał R niż to U. U jest za daleko. Sobie zobaczycie. What? A, muszę tu wybierać. R. Czy mnie zaakceptowało? No tak się zmienia opcje niestety. Long range teleport V. To jest jeszcze jeden teleport, słuchajcie. V. Hmm, wiem, co sobie zrobię. Mam przyciski od myszki. A, no tak, super. Nie ma ich jak tu przypisać. Mouse buttony są tylko middle, right i left. To jest to. Hmm. Numpad, numpad. Ja nie chcę numpadowych. No niestety znalazłem minusa tej gry. Middle mouse. Customize. Customize. Dobra, nie. A, tak to musi pozostać. Resume game.
You're just making this worse!
How many bullets are in your head so far?
<laughs> Ile jest bulletów do tej pory w twojej głowie? Pewnie dużo.
Hey, maybe if you hadn't missed a zillion times, we wouldn't be out of ammo!
Spróbujemy tego. No dawaj tego shifta. Ojej. Bitches, please. Nine, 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 biją. Trzeba uciekać. Dobrze, że się życie regeneruje.
Suck it, gravity!
Coś to dało.
Ah, out of ammo.
<laughs> A dwa ma? Czy ty się skradasz właśnie?
I need more bullets.
Bullets!
I'm gonna have to slow down if you want to hit me.
A, nie mogłem się teleportnąć. Dawaj, dawaj, skacz, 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 skacz.
Again.
Trzeba trochę pobiegać. Okay, ale tu jest otwarte, tam chyba też, to więc czemu walczymy?
Nope, no more bullets.
O, bulecy.
See these? These are bullets. I need these. If that hits you in the chest, I'm sorry. It's aiming for your crotch.
Żebym trafił jeszcze.
You are so uninvited to my birthday party.
<laughs> Jesteś tak bardzo niezaproszony na moje urodziny. Super. Deadpool wymiatasz. Chyba teraz w tą stronę, nie? Oj, chyba nie. Full ammo, full ammo.
Stupid teleport recharge.
Richard, gdzie ja mam tego Recharge'a? Bo ja tu nie widzę żadnego. Sorry. Tu nie wejdę. A, zapomniałem. Czemu ja nie zwracam uwagi na takie rzeczy?
If you don't get me to Mister Sinister, it's not my ass on.
Man up, pussy!
What?
Go.
Czemu z tej strony?
Hey, numbnuts! You do remember which one's the shoot button, right? Try not to embarrass me.
Nie, że cię nie próbuję skompromitować. Gościu.
Two extra slices for just nine ninety-nine. Expected. Suck it, gravity!
No mówię, z klawiszem jest wkurzające strasznie, bo za daleko niektóre są, na przykład te U. Nieszczęsne, ten teleport. No i nie mogę przypisać do myszki. Mam dwa dodatkowe przyciski w myszce, a nie przypiszę.
Suck it, gravity!
No niestety. Trzeba sobie radzić. Tacos collected, pięćdziesiąt na sto. Kolejna arena. Grand Arena!
Hey, Arclight! Looking good, babe!
Hmm?
You've been working out? Your pecs. I mean your breasts.
No.
Your pe- your chesties look unbelievable, if you catch my drift. I can help you get off that villain D-list if you...
Kill this pansy!
Okay, She-Man, we'll talk about your D-list pecs later.
She-Man? To to jest... Nie. Gdzie? Gdzie to jest?
Have you got a healing pack?
Nie ta bajka. Myślałem o, o She-Hulk, ale... Coś mi, coś mi się... Light attack.
Get in there, you idiots!
Two extra slices for just nine ninety-nine.
No daj, baby. Podejdźcie. Ui, nie, nie, nie wszyscy naraz. Znaczy w sumie wszyscy naraz.
Useless!
Whoops! Anger issues!
Ale skaczą jak ninja. To jest zasrane.
What are you doing?
Masz po jajach.
Kill him!
No dobra, robię. What are me doing, me doing not.
Shoot, that was my favorite bullet!
What the fuck?
Can you send it back? Or just, just don't lose it. I'm coming over.
Aż tak bardzo się z angielskim opuściłem po studiach?
So many targets, no bullets.
<laughs> Nie. Nie, proszę, nie wal takimi tekstami, bo
Cutting edge of awesome!
mój śmiechometr się śmieje.
I think this gun's broken. Oh no, wait. It's out of goddamn ammo.
Te. Popsuł się pistolet, a nie, nie ma amunicji. No.
Yeah, great. You stabbed somebody. Congratulations.
Nie.
My turn.
Pani He-Man, Shimen. Pani cokolwiek man.
Ooh, a gun. Compensate much?
Ooh, nasty slide. Should
Strzelaj. O, mam... Skąd ja mam amunicję? Ty, pani X-Men.
You'll never stop us!
Ojej. Co ona mi? Gilgoski, Gili Gili mi zrobiła. Mam stuna, mam stuna.
Let's see you dodge these babies.
Okej, nice try. A, jestem powolniaczki teraz.
You should...
You want mustard with that?
Eat shit, motherfucker. A tam jesteśmy powolni, ale to nie znaczy, że nie będziemy strzelać nią. Trzy pociski.
Need ammo.
O! Pani, pani, proszę nie bić.
Moving on.
A, czas pieprzać. Power is back, motherfucker. Nie, no właśnie, nie bij, ja muszę odzyskać H P. Całe, całe, jeszcze nie, jeszcze pani nie bij. Mm.
What do you think? Sharp, right?
Aj, nie zdążyłem by nacisnąć.
What's wrong?
To nie była akcja tygodnia. Mm. B, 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 no B. B jak B.
Is this your idea of foreplay?
Low on energy. But full of vitamin C.
No tak. Najlepszy sposób na ładowanie H P? Spieprzać!
Look at that mask!
Gdzie nic nie rośnie.
You don't have a ch- Think you're clever?
No co ty robisz?
Think you're cool? You ain't the only one with power, little geek.
Yeah! I'm a cool motherfucking motherfucker.
Whoa, now that's impressive.
You puppet!
No tak. A no pani, co ty zrobiłaś?
What do you think?
Laga mi wywołałaś.
Sharp, right?
You'll never stop us!
Oj. O, zrobiłem B, ale chciałem się tylko teleportnąć, ale...
Does this tube have an end?
I can't teleport yet.
A, blablabla. Muszę spadać.
Are we gonna end up in China? Come on, you're not even trying.
Nie, ona nas bije. Little fucking bitch.
Ready for a knockout?
No ja chciałem B nacisnąć szybko, nie. Pani.
You don't have a chance, Deadpool!
The cutting edge of awesome.
A little bit of awesomeness.
Kill you!
No killing. No killing.
Don't be shy, little
No, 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 no. No, no, no. Power is back.
Good.
Oh.
Woman unsatisfied.
No, to jest power. Nie chcę zginąć jeszcze z jej ręki. Sorry.
Take this!
I hate waiting.
Na co nie chcesz czekać, Deadpool?
Moving on.
You'll never stop us!
Can't teleport yet. Maybe now.
Think back!
Może teraz. No. Uff. No, timing, timing. Najważniejsza rzecz na świecie. A, była szybsza. Szybciej nacisnęła B.
Two extra slices for just nine ninety-nine.
Czyli prawie za dyszkę. Ej.
What's wrong? Too much woman for you?
Uuu. Nie. Za szybka. Za szybka jest teraz.
Power! You don't have a chance, Deadpool! Take this!
A ty weź to.
Not even with two bags over your head, sweetheart.
Mm, mm, sweetheart, kitty. Sexy bitches.
I hate waiting. Recharge faster.
<laughs> No pewnie, że Richard Faster.
Is this your idea of foreplay?
Nie tylko na to czekasz, wiesz?
No. Kill!
Hey!
Nie tylko ty, Deadpool, chcesz, żeby się szybciej H P regenerowało.
Think back!
What? Do I need to hold your hand?
You'll never stop us!
Ojej, coś za szybko, za szybko bijesz.
Smash!
Let's hope it's a comic book death.
Ładuj się, ładuj.
Fisty fist, no be there.
Bla, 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 bla.
Come on, baby, we can still work this out.
You disgust me!
No dawaj. No i co ty zrobiłeś? I spadliśmy oboj. Dogadaj się z taką. Dogadaj się z taką. Mm. Mylek, mylek. O, widzę z jego kostiumu. <laughs> A.
Hey, hot tits, the pipe I was offering gives way more pleasure. <laughs>
O nie.
Oh, come on!
<laughs> A, sam się nadział.
Hello? Something, please! Yeah, I'll just hang here for a while.
Mhm.
Feels fine.
Naciskaj B, żeby się podnieść.
The pipe and all. Dick. No, <laughs> it's fine.
A, co to za jajcarze.
Let's not do that again, okay? Hey, hey, hey. No more sewers, High Moon.
Dobra, to ja się z wami stąd pożegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało tak samo jak mi. Yo, na razie. Sratatata, papa. Pa. Whee!